Marszałek już w końcu lutego podjął próbę sondażu polityczno-wojskowego. Propozycja jego brzmiała krótko. Niebezpieczeństwo wzrastać będzie z każdym miesiącem. Należy wyjść mu na spotkanie, nie czekać, lecz już teraz bezzwłocznie zgnieść je zawczasu przez radykalne uderzenie zapobiegawcze. Należy postawić Niemcom stanowcze ultimatum w sprawie zbrojeń. Jeśli Hitler odrzuci je, należy natychmiast wkroczyć zbrojnie do Rzeszy, armia polska do Prus i na Śląsk, francuska do Nadrenii i Bawarii. Ze strony Anglii wystarczy energiczna interwencja dyplomatyczna. Ryzyka żadnego nie ma. Połączone siły Polski i Francji mają miażdżącą przewagę nad 100-tysięczną Reichswehrą. Zresztą rządy Hitlera zostałyby zapewne obalone przez wewnętrzny przewrót w Rzeszy, a nawet gdyby się utrzymał, to można będzie łatwo narzucić mu pęta. Ale już pierwsze wyniki sondażu mówiły o niechęci Francji do tak ryzykownej decyzji.